Często pytacie o takie coś, jak naprawić ten schowek, żeby nie robił czegoś takiego brzydkiego. No wygląda to jak gówno, szczerze mówiąc, w aucie. No, już pomińmy to, że to jest stary gruz, ale mimo wszystko to jakaś tam klasa premium kiedyś była. Niektórzy uważają, że nadal jest. 211. Opadający schowek. Pokażę Wam dzisiaj, jak to zrobić tanio i bezboleśnie. Musimy się dobrać tutaj od spodu. Dobra. Mamy dwie śruby, jedna, druga. Trzeba odkręcić. Tu trzeba odchylić. A więc potrzebny będzie Torx 25. Raz, dwa. I w sumie więcej otwierać nie musimy. <laughs> Chodzi o to tutaj. Nie wiem, czy dobrze widać to na nagraniu. Chodzi tutaj o ten sznureczek. On musi być zaczepiony do tego. Widzicie? Ja potem jeszcze znajdę. To jest ten nasz spowalniacz, ta sprężyna spowalniająca. Ja potem znajdę schowek gdzieś i wam pokażę, jak to wygląda normalnie. A tak, żeby zrobić to tanio i szybko. Tanio. Za free. Gotowe. Jakiś czas podziała. Dla bardziej wymagających, no można to wszystko zdemontować, przewiercić dziurkę, wkręcić tam cokolwiek, żeby to się trzymało, ale z doświadczenia wiem, że nie trzeba, bo <laughs> wyciągnąć ten sznurek czasami jest trudno. Gotowe. Klik, klik. Dwie śrubki. Dziękuję. Trzeba tylko dopilnować, żeby to było tam z tyłu schowane. No i to tyle. I zobaczcie, jak to teraz działa. Lepiej? Jasne, że lepiej. To teraz jeszcze zobaczymy sobie, jak wygląda taki schowek z bliska i w normalnym świetle. A więc tak wygląda nasz schowek zdemontowany. Ja nie demontowałem tamtego spokojnie. Gdzieś w czeluściach garażu mi się taki jeden znalazł. Ale teraz zerknijmy sobie, o co tu chodzi dokładnie.
To jest ten sznurek, który zakładaliśmy i on normalnie jest zaczepiony, widzicie, on obchodzi tam dookoła, przechodzi tu przez dziurkę i jest zaczepiony tutaj dookoła tego czegoś, takiego plastiku i ten plastik się po prostu łamie. Także no najlepszym wyjściem jest tutaj zaczepienie o to, bez kombinacji. A mówię, można sobie tutaj pokombinować, wyciągnąć to, przewiercić tutaj malutką dziurkę, wtopić jakiegoś pina metalowego albo cokolwiek, ale nie ma sensu. Z doświadczenia wiem, że to działa naprawdę długo, jeżeli się zaczepi bezpośrednio o jedną z tych nóżek tutaj. Także tak to wygląda. Taki szybki poradniczek. Bo co chwilę mnie o to pytacie, jak to zrobić. Gruz jeszcze nieskończony.